Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, tak się właśnie rozpoczyna kolejny vlog kanadyjski, chociaż nie wiem, gdzie on się skończy, ale właśnie jedziemy samochodem, tu jest, widzicie, moje państwo gospodarstwo, czyli Artur, z tyłu tam jest Edytka. Edytka właśnie jak zobaczyła kamerę, powiedziała, to może sobie jakąś chustkę na twarz założę. Nie, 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 tak widzicie wygląda anioł Edyta z tyłu. Jedziemy teraz do kościoła, do Burlington, czyli gdzieś jakiś milion kilometrów stąd, gdzie mam rekolekcję, w sensie jakieś forum charyzmatyczne. Więc zaraz zobaczycie pewnie kościół, który tam jest, o ile na przykład nie padnie bateria. Dobra, jedziemy! Więc moi drodzy, tradycji oczywiście musi stać się zadość, a że już dawno nie nagrywałem vlogów na rekolekcjach, to chciałbym wam bardzo serdecznie pokazać cudowną Polonię kanadyjską, która się tu zebrała na tym forum charyzmatycznym. I oni oczywiście jak zawsze w każdym miejscu bardzo mnie prosili od 3 dni, ale pokaż nas, pokaż, więc zobaczcie, jak oni wyglądają! Więc słuchajcie, moi drodzy, to już jest takie fantastyczne miejsce, które się nazywa Kuba. Tam z tyłu widzicie wesołą ekipę Januszy, których już kiedyś poznaliście we vlogu, i Grażynę też widzicie jedną miejscową, Grażynę kubańską. Jedziemy teraz do Hawany, będą jakieś fabryki cygar, będą jakieś live music podobno w nocy i w ogóle będzie super. Więc jedziemy. Więc moi drodzy, jeżeli oglądaliście poprzedni vlog z Hawany, albo raczej Abany, bo oni nie wymawiają H na początku, to już te różne okoliczności przyrody widzieliście. W sensie ten most, który zaraz zobaczycie, już kiedyś był. To było dokładnie 125 vlogów temu. Były tam ładne zdjęcia, więc mam nadzieję, że teraz też będą. Będzie dużo slow motion, no bo tutaj tylko tak się da kręcić, żeby wyglądało spektakularnie. To zobaczmy. Wiecie, wszystkie Janusze, tutaj jest Rafał, Zbyszek, Daruś, no i trzeba powiedzieć piekielnik, nie? No czyli po prostu Józiu. Słuchajcie, to jest vlog z Kuby, czyli Janusz, król Kuby. Słuchajcie, strasznie jest głośno, bo oczywiście musiał przyjechać jakiś taką pierdziawką do tego, do ubikacji. Jest kawa, widzicie, w wersji takiej kubańskiej, czyli kubeczek, jakiego w Polsce już nie dostaniecie. Jest kawa, jest życie, jedziemy.
Love me no more. I keep forgetting you don't love me no more. I keep forgetting you don't want me, that you didn't want me around anymore. But please love me no more. I keep forgetting you don't love me.
Więc moi drodzy, jesteśmy już w Hawanie. Byliśmy przed momentem w fabryce cygar, ale tam niestety nie pozwalali robić zdjęć. Ale tak po cichu, zanim mnie ochroniarz szczaił, to tam zza winkla zrobiłem trzy ujęcia, więc tam sobie możecie zerknąć. Teraz jedziemy krążownikiem, kabrioletem po Hawanie, więc mam nadzieję, że będą dobre zdjęcia. Widzicie, mam tu prawdziwego Hawańczyka obok mnie. Tak trzeba. Nasz driver i jedziemy.
But please love me no more. I keep forgetting you don't love me no more. I keep forgetting you don't.
Więc moi drodzy, tam z tyłu jest Kapitol hawański. I on jest zasadniczo zbudowany na wzór tego Kapitolu w Waszyngtonie. Ale mają taką bardzo ładną historię, mianowicie na środku pod posadzką jest podobno, to jest taka legenda miejska, jest jakby schowany jakiś drogocenny kamień, taki diament albo coś podobnego. I podobno wszystkie odległości na Kubie są mierzone właśnie od tego diamentu. I tak sobie pomyślałem, że to jest w ogóle super sprawa taka. U nas takim diamentem jest Pan Jezus. On jest jakby w środku wszystkiego i wszystko się mierzy jakby jego miarą. Więc myślę, że to w ogóle bardzo ładny, bardzo ładny symbol. A tak to widzicie, wygląda. Idziemy coś oglądać. Więc słuchajcie, był obiad, więc musi być po obiedzie jakaś kawa, bo bez kawy nie ma życia. Ale tak naprawdę ten odcinek jest po to, żeby zburzyć co niektórych. Jakiś czas temu pojawił się na Instagramie taki post, w sensie zdjęcie, taki fotomontaż, nie? Gdzie wyglądałem trochę jak ten cały Ernest Hemingway, albo niektórzy mówili Bruce Willis, albo ktoś inny, z cygarem. I oczywiście pojawiło się strasznie dużo komentarzy, ale przecież to jest grzech i nie wolno palić i tak dalej. Dlatego dzisiaj będzie musiało być o tym, ale to za moment. Żeby najpierw było, żeby wszystkich znowu zburzyć, którzy się zburzyli.
Trzeba się koniecznie zaciągnąć i dopiero będziemy mogli poważnie o tym porozmawiać. Ale to za moment. Moi drodzy, moi kochani, do rzeczy, czyli małe gadanko, trochę już sprowokowane tym, co mówiłem wcześniej. Moi drodzy, chciałem wam dzisiaj powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, o której wam mówiłem już wielokrotnie, ale dzisiaj znowu ją powtórzę. I bynajmniej tą rzeczą nie jest oczywiście palenie, aczkolwiek o tym wspomnę, ale to jest dla mnie tylko i wyłącznie pewnego rodzaju pretekst do tego, żeby wam o tym opowiedzieć. Najpierw krótkie tylko wyjaśnienie odnośnie tytułu też tego vloga. Czy palenie jest grzechem? Zasadniczo tak. W bardzo prosty sposób należy na to patrzeć. Jeżeli ktoś jest w nałogu nikotynowym i nieustannie truje siebie, swoje płuca, serce, ciało i też wszystkich dookoła papierosowym, cygarowym, bądź, nie wiem, fajkowym, bądź jakimkolwiek innym tytoniem, jeżeli na stałe to robi, nie chce z tego wyjść i po prostu przez lata się, jak to powiedzieć, masakruje nikotyną, tak, oczywiście, że jest to grzech i oczywiście, że jest to coś, co występuje przeciwko własnemu zdrowiu i życiu. Natomiast, tak jak z wieloma innymi rzeczami, jeżeli ktoś raz na jakiś czas, i raz na jakiś czas to nie znaczy dwa razy w tygodniu, tylko raz na jakiś czas zapali sobie, nie wiem, fajkę, zapali sobie cygaro, zapali sobie papierosa, zapali sobie sziszę, to oczywiście, że nie musi to być od razu grzech i nie jest to niszczenie własnego życia. Moi drodzy, kiedy się jest, jestem na Kubie drugi raz w życiu, kiedy się jest na Kubie, kiedy się siedzi w La Habana Vieja, czyli w Starej Hawanie, gra na ulicy na żywo zespół kawałki Buena Vista Social Club. Jesteś otoczony barem z lat 50., bo mniej więcej w tym czasie zatrzymała się cała Kuba. Jest przed tobą szklaneczka rumu. To musisz wziąć do dłoni cygaro i nie ma szans, żebyś go nie wziął. I to wypalenie tego cygara, a zdarza mi się to raz na 20 tysięcy lat mniej więcej, nie jest grzechem. Jest pewnym momentem przyjemności, pewnym momentem czegoś, co niektórym oczywiście, bo nie wszystkim może sprawić jakąś radość, a tak naprawdę jest pewnego rodzaju kulturową kliszą, która sprawia pewną przyjemność. I uwaga, takie jednorazowe zapalenie czegoś nie jest grzechem. Uwaga! Są oczywiście rzeczy, które jednorazowo również są czymś złym. Jeżeli ktoś jednorazowo weźmie twardy narkotyk, to oczywiście, że nie można sobie powiedzieć, nie jestem na stałe od tego uzależniony, tylko raz to zrobiłem. Nie, dlatego, że to jest zupełnie coś innego. Wszystko, co miałoby cię pozbawić władzy nad sobą, nawet jednorazowo, jest czymś absolutnie niedobrym. Jednorazowe upicie się jest czymś niedobrym, dlatego że pozbawiło cię władzy nad sobą. Ale jednorazowe zapalenie papierosa, jednorazowe wypalenie fajki nie jest grzechem.
Mało tego, kochani, można zostać świętym, mimo że się pali. I to uwaga, nawet że się pali tak na stałe. Mamy dominikańskiego świętego, błogosławionego Pier Giorgia Frassatiego, patrona mojego klasztoru z Łodzi, który przez całe życie palił fajkę. Jak się okazuje, chyba nie zdążył rzucić, dlatego że umarł w bardzo młodym wieku i nie zdążył rzucić tej fajki. Jest bardzo wiele obrazów, na których on jest przedstawiany z fajką i w ogóle jacyś genialni katolicy bardzo często tej fajki go pozbawiali na tych obrazach, bo im się nie godziło, że święty, a palił fajkę. Otóż, moi drodzy, tak, jeżeli się niszczy swoje zdrowie, to jest to grzech. Ale jeżeli raz na ruski rok, a to mi się zdarza raz na jakieś 5000 lat, zapali się cygaro, albo zapali się sziszę, albo zapali się whatever tam innego, co nie niszczy twojego zdrowia w jakiś radykalny sposób, bo jednorazowo to naprawdę nie zrobi katastrofy z ciebie, to nie ma w tym grzechu. Ale nie o tym chciałem, kochani. Dlatego, że kiedy wrzuciłem jakiś tam tydzień temu na Instagrama bardzo specjalnie i wiedząc, że to oczywiście wywoła pewną kontrowersję, to przerobione zdjęcie. W ogóle ludzie, jest tam zdjęcie, gdzie jestem postarzony chyba o 40 lat, bo oczywiście się posłużyłem tą niecną apką Face Up, gdzie nawet na moich palcach jest zarost i na cygarze jest zarost, tak? Wszystko jest po prostu zrobione w Photoshopie. To po pierwsze byłem najpierw rozbawiony, czytając niektóre komentarze, w ogóle, bo niektóre były przezabawne. Bardzo mi się podobał taki komentarz, ktoś napisał: wiedziałem, że palenie postarza, ale nie wiedziałem, że tak szybko. Genialne komentarze. Potem się troszeczkę, że tak powiem, wkurzyłem, kiedy zobaczyłem te niektóre komentarze. Dlaczego ojciec promuje grzeszne życie? A co się stanie, jeśli moje dziecko siedmioletnie zobaczy zdjęcie ojca z cygarem i powie: Szustak pali, to ja też mogę palić. A potem się zwyczajnie zezłościłem, bo sobie pomyślałem, Boże, jak strasznie jest nam potrzebny dystans i poczucie humoru. Uwaga, nie promuję żadnego grzesznego życia. Promuję wieczór w Hawanie przy muzyce Social Club, w sensie Buena Vista Social Club, szklaneczkę rumu i cygaro, które oznaczało po prostu pewnego rodzaju fantastyczny wieczór z moimi przyjaciółmi. Jeżeli twoje dziecko siedmioletnie zobaczy to moje zdjęcie z cygarem, to mu powiesz, obejrzyj sobie ten vlog ojca Adama, on tam ci powiedział, że palenie jest złe. Kochani, dystans. Dystans i poczucie humoru. Będę was w ten sposób wkurzał do końca życia. Taki mam plan. Będę wam wrzucał różne wrzutki, które będą niektórych bulwersować po to, żebyśmy się nauczyli właściwego dystansu. Kochani, są oczywiście rzeczy nienaruszalne, rzeczy, co do których trzeba kruszyć kopie i to w sposób po prostu niewiarygodny. Uwaga, takich rzeczy jest kilka na świecie. Większość, o które się tak bijemy, o które się tak obrażamy, o które się tak po prostu strasznie ze sobą kłócimy, nie są tego warte. Wystarczy trochę dystansu, wystarczy trochę poczucia humoru, wystarczy trochę właściwego patrzenia na siebie.
Moi drodzy, nie mam nic przeciwko temu, żeby się ze mnie śmiać. Nie mam nic przeciwko temu, żebym nie był dla wszystkich wzorem. Dlatego, że nie jestem kimś takim. Dlatego, że mam właściwy dystans i właściwe określenie tego, kim ja jestem. Tak, staram się dążyć do świętości, jestem jednocześnie słaby. Jednocześnie potrzebuję również radości życiowych, które niektóre są absolutnie super święte, a inne są zwyczajne i normalne. Uwaga, nie grzeszne. Nie, bo grzeszne przyjemności nie są dobre. A niektóre są zwykłe, normalne, takie nasze. Moi drodzy, strasznie jest nam potrzebny dystans, poczucie humoru i właściwy stosunek do siebie. I tak, możecie być pewni, będę was zawsze wkurzał takimi zdjęciami, takimi filmami, vlogami, które będą o niczym, które będą pokazywały zupełnie nieświęte, i to nie znaczy, że grzeszne, tylko nie od razu nie wiadomo jakie uświęcone rzeczy, dlatego że takie jest nasze życie i Pan Jezus w to życie wszedł. Pan Jezus wszedł w to moje wieczorne spotkanie z przyjaciółmi w Hawanie, kiedy siedzieliśmy, piliśmy rum absolutnie w umiarze i nikt alkoholu nie nadużył, gdzie zapaliliśmy cygaro, gdzie słuchaliśmy muzyki na żywo, gdzie wspólnie się tego wieczoru również modliliśmy z tymi moimi przyjaciółmi, gdzie absolutnie wszyscy zanurzeni w Pana Jezusa spędziliśmy fantastyczny wieczór. I żadne komentarze, żaden brak dystansu ludzi, nie wiem, zgorzkniałych, smutnych, przewrażliwionych, tego nie odbierze. I kochani, nie mówię tego po to, żeby mówić przeciwko komuś, nie. Tylko bardzo was zachęcam. Nabierzcie dystansu, nabierzcie poczucia humoru. Jak mówi ojciec Joachim Badeni, jeżeli chcesz mieć ubaw do końca życia, to śmiej się z samego siebie. Dlatego, że tylko wtedy, kiedy będziesz się śmiał z samego siebie, będziesz miał ubaw do końca życia. Tak, na tym zdjęciu wyglądam jak Ernest Hemingway przynajmniej. Na tym zdjęciu wyglądam jak Bruce Willis, taki już mocno podstarzały. Na tym zdjęciu wyglądam trochę jak Woody Harrelson i dużo, dużo innych jeszcze postaci. Super. Mnie się to zdjęcie strasznie podoba, szczególnie, że jest przerobione. Moi drodzy, zdystansujcie się. Muszę kończyć, bo wieje wiatr, więc będzie bardzo pewnie szumieć i już pewnie szumi. To tyle wam chciałem powiedzieć mądrości w tym odcinku. Jedziemy dalej z Hawaną. Uśmiech! Moi drodzy, jesteśmy po dobrej kawce. Jak widzicie, tutaj jest Jennifer.
Hello, hi.
Jennifer jest z Kuby, jak już widzicie, jej imię brzmi bardzo kubańsko. Ale Jennifer powiedziała dzisiaj jedną genialną rzecz. Mianowicie mają takie powiedzenie na Kubie, że jak idzie źle, jak jest smutno, jak coś jest nie tak, to Kubańczycy mówią: jutro też wzejdzie słońce. Ja myślę, że to jest w ogóle genialne, genialne zdanie. Że jak jest po prostu wszystko się wali, to trzeba mieć dystans, czyli to, o czym dzisiaj mówiłem, i trzeba sobie powiedzieć, jutro wzejdzie słońce i będzie naprawdę dobrze. I tego właśnie Kubańczycy uczą. No to chyba tyle, będziemy pomału tego vloga kończyć. Jeszcze pewnie będzie trochę obrazków i będziemy się żegnać. To jedziemy coś jeszcze zobaczyć.
Love me no more. I keep forgetting you don't love me no more. I keep forgetting you don't want me, that you didn't want me around anymore. But please love me.
Moi drodzy, taka jeszcze opowieść jedna hawańska. Jest tutaj w Hawanie taki cmentarz, tam niestety nie byliśmy, ale czytałem super historię o tym cmentarzu. Jest tam pochowana, tam jest dużo słynnych ludzi. Między innymi taka pani, która się nazywa Goira de Ado. Chyba tak się ją wymawia. To jest jakiś początek XX wieku, kiedy ona umarła. Umarła z dzieckiem, w sensie umarła, kiedy dziecko rodziła. To dziecko było tuż po porodzie. I pochowano ją z tym dzieckiem w nogach. I po 2 latach ten grób otworzono, bo to chyba w ogóle jest jakieś takie prawo, że trzeba otwierać grób po jakimś czasie, żeby tam zobaczyć, jakby czy jest wszystko ok. I się okazało, że to dziecko przeszło w ciągu 2 lat z nóg do piersi tej mamy i się przytulało do jej policzka. I od tego czasu do tego grobu jakby pielgrzymują kobiety z Hawany, prosić o błogosławieństwo, o szczęśliwą ciążę i tak dalej. Jak się okazało oczywiście potem, to nie było żadne, nie wiem, cudowne zdarzenie, tylko po prostu ziemia się tam rusza i to dziecko po prostu zostało przeniesione ziemią do policzka mamy. Ale uważam, że w ogóle przepiękna historia o takiej łączności mamy z dziećmi. I takich historii w ogóle w Hawanie jest strasznie dużo. Z tyłu w ogóle za mną jest Hotel Nacional, czyli takie najsłynniejsze hotelowe miejsce podobno w Hawanie. Tutaj żeśmy na kawę przyszli. Gdzie tutaj no Fidel Castro oczywiście, Frank Sinatra, B.B. King i tak dalej. Słynne postaci. Można spać podobno w pokojach, gdzie oni spali. Nie to, że mnie tak interesowało, ale w ogóle super miejsce. Dobrze, idziemy coś jeszcze zobaczyć, bo Hawana jest naprawdę piękna.
But please love me no more. I keep forgetting you don't love me no more. I keep forgetting you don't. So I love me no more. I keep forgetting you don't love me no more. I keep forgetting you don't want me, that you didn't want me around anymore. But please love me no more. I keep forgetting you don't love me no
No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek vloga. Mam nadzieję, że poglądaliście chociaż trochę fajnych obrazków i że było fajnie. A jak nie, to i tak się cieszę, że się spotkaliśmy. Bardzo Was ściskam, bardzo Was pozdrawiam. Muszę uważać, żebym nie spadł w przepaść. I mam nadzieję do zobaczenia w następnym vlogu. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Z Bogiem, do zobaczenia. Pa!